Świat wokół ciebie pędzi jak szalony i ciągle brakuje ci czasu? Możesz to zmienić. Podróżując kolejami dolnośląskimi masz czas. Masz czas na relaks. Masz czas na pracę. Masz czas na pasję. Masz czas dla bliskich. Wybierz komfortową i bezpieczną podróż kolejami dolnośląskimi.
Przedsiębiorco, jeżeli do tej pory odczuwasz negatywne skutki wywołane pandemią, mamy dla Ciebie rozwiązanie. Pożyczki na rozwój. Uruchamiamy kwotę siedemdziesięciu pięciu milionów złotych na wsparcie dolnośląskich M S P. W ramach tych funduszy oferujemy pożyczkę obrotową lub pożyczkę inwestycyjną na preferencyjnych warunkach. zero procent prowizji, bez ukrytych kosztów, krótki czas oczekiwania na decyzję. Wniosek o pożyczkę możesz złożyć u jednego z naszych pośredników. Wspierając Was, wspieramy cały Dolny Śląsk.
Podoartist, Twój ekspert w dziedzinie zdrowia stóp. Skracamy paznokcie seniorom, leczymy wrastające paznokcie, usuwamy odciski i kurzajki, wykonujemy indywidualne wkładki ortopedyczne. Podoartist, Magdalena Brzezińska, ulica Garncarska dwa D przez jeden, telefon siedemset osiemdziesiąt jeden czterysta czterdzieści cztery trzysta trzydzieści dwa.
Przedsiębiorco, jeżeli do tej pory odczuwasz negatywne skutki wywołane pandemią, mamy dla Ciebie rozwiązanie. Pożyczki na rozwój. Uruchamiamy kwotę siedemdziesięciu pięciu milionów złotych na wsparcie dolnośląskich M S P. W ramach tych funduszy oferujemy pożyczkę obrotową lub pożyczkę inwestycyjną na preferencyjnych warunkach. zero procent prowizji, bez ukrytych kosztów, krótki czas oczekiwania na decyzję. Wniosek o pożyczkę możesz złożyć u jednego z naszych pośredników. Wspierając Was, wspieramy cały Dolny Śląsk.
Wioletta Juchaniuk, witam Państwa w poniedziałek czwartego marca i zapraszam na wydarzenia. Stacjonarny punkt krwiodawstwa od dzisiaj otworzył w Bolesławcu swoje podwoje dla honorowych dawców krwi. Utworzenie takiego punktu było przez lata oczekiwane przez krwiodawców z miasta i okolic. Punkt krwiodawstwa funkcjonuje w budynku Wojewódzkiego Szpitala dla Nerwowo i Psychicznie Chorych i w marcu działał będzie w poniedziałki, środy i czwartki.
Stacjonarny punkt krwiodawstwa w Bolesławcu funkcjonował przez dziesięciolecia. Ostatnią jego siedzibą był budynek nieistniejącej już przychodni przy ulicy Zwycięstwa. Przez ostatnie lata krwiodawcy mogli oddawać krew tylko w przyjeżdżającym do miasta krwiobusie, co nie stwarzało komfortu ani dla oddających krew, ani dla obsługi krwiobusa. Ten komfort poprawiło nieco zlokalizowanie miejsca postoju krwiobusa na terenie Wojewódzkiego Szpitala dla Nerwowo i Psychicznie Chorych. Ale tę sytuację diametralnie zmienia dopiero ponowne utworzenie w mieście punktu stacjonarnego.
Zaczęło się od pomysłu i później należało znaleźć finansowanie. Tutaj dzięki panu, panu marszałkowi i oczywiście Urzędowi Marszałkowskiemu, który sfinansował połowę tej inwestycji, natomiast drugą połowę sfinansowali wszyscy samorządowcy z powiatu bolesławieckiego, począwszy od pana prezydenta, pana starosty, panów wójtów Warty, Gromadki, Gminy Wiejskiej, Osiecznicy, no i, i oczywiście i, no wszyscy, wszyscy panowie, i oczywiście pan, pan burmistrz Nowogrodźca również w tym brał udział.
Samorządy od wojewódzkiego i powiatowego po gminne złożyły się zatem na koszty przeprowadzenia remontu i przystosowania pomieszczeń budynku szpitalnego do celów poboru krwi. Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Wałbrzychu, któremu podlega bolesławiecki punkt, zajęło się natomiast stroną merytoryczną przedsięwzięcia.
Tutaj w tym punkcie mamy, akurat w tym miejscu, w którym jesteśmy, to jest, ta, jest rejestracja dawcy. Tutaj dawca przychodzi, jest rejestrowany. Za pomocą infokiosku wypełnia kwestionariusz w wersji elektronicznej. Następnie przechodzi do części laboratoryjnej, gdzie ma pobierane próbki do badań kwalifikacyjnych, gabinet lekarski, gdzie wraz z lekarzem na podstawie kwestionariusza i wywiadu lekarskiego jest dawca kwalifikowany do oddania bądź nie, i sala pobierania, która na dzień dzisiejszy ma trzy miejsca poboru.
My wspieramy wszelkiego typu, tego typu inicjatywy. Wiemy, jaki deficyt jest krwi, jak ona jest bardzo potrzebna dla szpitali na terenie Dolnego Śląska, ale też przecież mamy świadomość tego, że jeżeli jest taka potrzeba, to również albo ściągamy, albo przekazujemy dla innych, dla innych regionów.
Wiedzą o tym doskonale sami krwiodawcy, którzy nigdy nie odmawiają swojej pomocy, oddając honorowo krew. I to oni najbardziej czekali na ten stacjonarny punkt. A jest ich wielu w Bolesławcu i okolicach.
Otwarcie tego punktu dzisiaj ma olbrzymie znaczenie dla regionu jeleniogórskiego, bo do chwili obecnej krew była pobierana przez krwiobus, który przyjeżdżał na tydzień, półtora tygodnia, zawsze każdego miesiąca. Krwiodawcy niezbyt chętnie przychodzili do tego krwiobusa, bo ze względu na warunki atmosferyczne i tak dalej, i tak dalej. W chwili obecnej będzie na pewno większa, zwiększona ilość krwiodawców, bo będą przyjeżdżać tutaj ze Zgorzelca, z Lubania.
Niewiele takich stacjonarnych punktów poboru krwi funkcjonuje obecnie w regionie. Ten bolesławiecki będzie więc mógł przyjmować krwiodawców z wielu miejscowości subregionu jeleniogórskiego.
Ci ludzie, którzy, po, którzy oddają to, co jest najdroższe, a więc krew, ze świadomością tego, że ratują komuś życie, powinni to robić naprawdę w godnych warunkach.
Przez wiele lat zabiegali o to lokalni samorządowcy. W ubiegłym roku porozumieli się w tej sprawie z samorządem wojewódzkim, który jest organem prowadzącym Bolesławieckiego Szpitala Wojewódzkiego. Zdecydowano udostępnić na punkt stacjonarny budynek szpitalny, a z budżetu województwa przekazano na jego remont trzysta tysięcy złotych.
No, sama inicjatywa wyszła od radnych Rady Miejskiej Bolesławca, którzy mówili o tym, że dotychczasowy sposób oddawania krwi poprzez krwiobus, który tam zmieniał miejsce, możliwość skorzystania z toalety chociażby, były to warunki urągające tej idei krwiodawstwa. No i wtedy udało się skontaktować z panem dyrektorem Szpitala Wojewódzkiego, który zaproponował miejsce, miejsce wymagające bardzo poważnego remontu. Odbyły się spotkania z panią dyrektor Regionalnego Centrum Krwiodawstwa, która zadeklarowała na początku, mówiła, że ten autobus jest ze środków europejskich, że jest pewien problem, ale później dość szybko tę ideę przechwyciła, obiecując również wyposażenie w sprzęt, który jest niezbędny.
To wszystko przyniosło oczekiwany efekt. Punkt został uroczyście otwarty, a pamiętający jego poprzednie miejsce przy ulicy Zwycięstwa będą mogli kontynuować swoją misję pomocy innym, którą tam zaszczepiała im świętej pamięci doktor Jadwiga Waśko-Kwasza.
Wreszcie cywilizujemy warunki, w, którzy, w których honorowi krwiodawcy będą mogli godnie oddać krew, spełnić bardzo, czyn bardzo szlachetny. Trwało to kilka czy kilkanaście lat. Do tej pory takim punktem to był ten autobus, który przyjeżdżał do nas okresowo, ale wydaje mi się, że nasi krwiodawcy zasługują, żeby ta krew mogła być oddawana w sposób bezpieczny i w godnych warunkach.
Na terenie Bolesławca jest około osiemset sześćdziesięciu krwiodawców. Muszę powiedzieć, że pracownicy Urzędu Marszałkowskiego oddali już czterysta litrów krwi, więc te wszystkie akcje są naprawdę mi bardzo bliskie.
W marcu punkt krwiodawstwa w Bolesławcu będzie czynny w poniedziałki, środy i czwartki w godzinach od dziewiątej do dwunastej.
Jest nowy zastępca komendanta powiatowego policji w Bolesławcu. Powiemy o tym w wydarzeniach w skrócie. To oczywiście nie wszystko, o czym będzie mowa. Zapraszam.
Wielomiesięczne skuteczne działania bolesławickich śledczych doprowadziły do przedstawienia łącznie dwudziestu czterech zarzutów i wycofania z rynku ponad sześć i pół tysiąca porcji narkotyków. Zatrzymanie pierwszej osoby miało miejsce we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W miejscach użytkowanych przez dwudziestosiedmiolatka z gminy Nowogrodziec zabezpieczono ponad pięć i pół tysiąca porcji handlowych metamfetaminy i marihuany. Nadkomisarz Piotr Dwojak objął obowiązki pierwszego zastępcy komendanta powiatowego policji w Bolesławcu. Wcześniej pełnił służbę na stanowisku naczelnika Wydziału Prewencji w Komendzie Powiatowej Policji w Lubinie. Nowy szef pionu prewencji w bolesławeckiej jednostce służbę w policji rozpoczął w dwutysięcznym roku. Jest absolwentem Wyższej Szkoły Policji w Szczytnie. W szpitalu przy ulicy Poświęckiej we Wrocławiu oficjalnie otwarto Dolnośląskie Centrum Wsparcia. Składa się ono z centrum doradczego oraz przestrzeni pokazowej. Celem centrum jest pomoc dla osób po urazach lub ciężkiej chorobie, niezależnie od przyczyny niepełnosprawności. Starosta bolesławiecki Tomasz Gabrysiak został wiceprzewodniczącym Zgromadzenia Związku Powiatów Województwa Dolnośląskiego. Przewodniczącym wybrany został Kamil Ciupak, starosta polkowicki. Głównym zadaniem związku jest wspólne realizowanie zadań powierzonych starostom w zakresie geodezji i kartografii.
Odbyły się pierwsze Mistrzostwa Wojsk Obrony Terytorialnej w żołnierskim wieloboju. Wzięło w nich udział stu pięćdziesięciu terytorialsów z całego kraju. Żołnierze szesnastej Dolnośląskiej Brygady Obrony Terytorialnej zajęli pierwsze miejsce w kategorii indywidualnej mężczyzn powyżej trzydziestu pięciu lat, trzecie miejsce w kategorii indywidualnej mężczyzn do trzydziestu pięciu lat i czwarte miejsce w kategorii drużynowej. Samorząd Województwa Dolnośląskiego rozpoczął szóstą edycję Dolnośląskiego Budżetu Obywatelskiego Aktywny Dolny Śląsk dwa tysiące dwadzieścia cztery. W tym roku w ramach programu będzie można zgłaszać projekty z pięciu obszarów tematycznych: sport, turystyka, kultura, działania na rzecz osób z niepełnosprawnościami oraz rozwój społeczeństwa obywatelskiego.
Pewnym zwycięstwem trzy do zera zakończył B T S Elektros zasadniczy etap rozgrywek w pierwszej dolnośląskiej lidze siatkówki mężczyzn. Tym samym bolesławieccy siatkarze utrzymali czwarte miejsce w ligowej tabeli i awansowali do play-offów, gdzie będą mieli szansę powalczyć o mistrzostwo.
W sobotę rozegrano na Dolnym Śląsku ostatnią kolejkę rundy zasadniczej rozgrywek regionalnej pierwszej ligi siatkówki mężczyzn. Bolesławianie z B T S-u Elektros podejmowali u siebie outsidera tej ligi, Tauron Gwardia Wrocław Academy. W meczu we Wrocławiu B T S wygrał trzy do jednego, więc wszystkie dane przemawiały za tym, że i u siebie odniosą zwycięstwo. I tak się stało. Bolesławianie wygrali z wrocławską drużyną trzy do zera. Mecz był wyrównany, ale z widoczną przewagą gospodarzy. W setach było to do dwudziestu dwóch, do dwudziestu dwóch i do dwudziestu trzech. B T S i tak nie miał już szans na podwyższenie pozycji w tabeli, więc wystarczyło spokojnie dowieść do końca te trzy punkty, które dawało zwycięstwo. Bolesławieccy siatkarze utrzymali zatem czwarte miejsce w tabeli z dorobkiem trzydziestu dwóch punktów. Trzecie miejsce przypadło K K S-owi Jelenia Góra trzydzieści cztery punkty, drugie M U K S-owi Ziemi Milickiej Milicz trzydzieści osiem punktów, a liderem pozostał S P S Modeko Brzeg Dolny, który zgromadził czterdzieści punktów. Te cztery drużyny znalazły się zatem w play-offach, gdzie będą walczyć o tytuł mistrzowski w Lidze Dolnośląskiej, który da z kolei przepustkę do walki o awans do drugiej Ligi Ogólnopolskiej. Pierwszy mecz w ramach tej rundy rozgrywek za dwa tygodnie. Bolesławianie zagrają go u siebie, a rywalem będzie lider ligi, czyli drużyna z Brzegu Dolnego. W meczach ligowych B T S wygrał trzy do jednego na wyjeździe w Brzegu, ale przegrał jeden do trzech w meczu u siebie.
Po wydarzeniach zapraszam Państwa na prognozę pogody dla Bolesławca na wtorek. Dziękuję za dziś i do zobaczenia jutro.
Najbliższej nocy temperatura w Bolesławcu spadnie do pięciu stopni Celsjusza i taka będzie również w ciągu dnia. Wilgotność powietrza dziewięćdziesiąt procent. Zachmurzenie będzie duże. Nocą wystąpią mgły. Przez całą dobę możliwe przelotne opady deszczu. Ciśnienie atmosferyczne będzie powoli rosło, w południe wyniesie tysiąc dziesięć hektopaskali. Wiatr do dziesięciu kilometrów na godzinę wiał będzie z północnego wschodu.
Przedsiębiorco, jeżeli do tej pory odczuwasz negatywne skutki wywołane pandemią, mamy dla Ciebie rozwiązanie. Pożyczki na rozwój. Uruchamiamy kwotę siedemdziesięciu pięciu milionów złotych na wsparcie dolnośląskich M S P. W ramach tych funduszy oferujemy pożyczkę obrotową lub pożyczkę inwestycyjną na preferencyjnych warunkach. zero procent prowizji, bez ukrytych kosztów, krótki czas oczekiwania na decyzję. Wniosek o pożyczkę możesz złożyć u jednego z naszych pośredników. Wspierając Was, wspieramy cały Dolny Śląsk.
Podoartist, Twój ekspert w dziedzinie zdrowia stóp. Skracamy paznokcie seniorom, leczymy wrastające paznokcie, usuwamy odciski i kurzajki, wykonujemy indywidualne wkładki ortopedyczne. Podoartist, Magdalena Brzezińska, ulica Garncarska dwa D przez jeden, telefon siedemset osiemdziesiąt jeden czterysta czterdzieści cztery trzysta trzydzieści dwa.
Przedsiębiorco, jeżeli do tej pory odczuwasz negatywne skutki wywołane pandemią, mamy dla Ciebie rozwiązanie. Pożyczki na rozwój. Uruchamiamy kwotę siedemdziesięciu pięciu milionów złotych na wsparcie dolnośląskich M S P. W ramach tych funduszy oferujemy pożyczkę obrotową lub pożyczkę inwestycyjną na preferencyjnych warunkach. zero procent prowizji, bez ukrytych kosztów, krótki czas oczekiwania na decyzję. Wniosek o pożyczkę możesz złożyć u jednego z naszych pośredników. Wspierając Was, wspieramy cały Dolny Śląsk.
Podoartist, Twój ekspert w dziedzinie zdrowia stóp. Skracamy paznokcie seniorom, leczymy wrastające paznokcie, usuwamy odciski i kurzajki, wykonujemy indywidualne wkładki ortopedyczne. Podoartist, Magdalena Brzezińska, ulica Garncarska dwa D przez jeden, telefon siedemset osiemdziesiąt jeden czterysta czterdzieści cztery trzysta trzydzieści dwa.
Przedsiębiorco, jeżeli do tej pory odczuwasz negatywne skutki wywołane pandemią, mamy dla Ciebie rozwiązanie. Pożyczki na rozwój. Uruchamiamy kwotę siedemdziesięciu pięciu milionów złotych na wsparcie dolnośląskich M S P. W ramach tych funduszy oferujemy pożyczkę obrotową lub pożyczkę inwestycyjną na preferencyjnych warunkach. zero procent prowizji, bez ukrytych kosztów, krótki czas oczekiwania na decyzję. Wniosek o pożyczkę możesz złożyć u jednego z naszych pośredników. Wspierając Was, wspieramy cały Dolny Śląsk.